Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Hiszpański na wakacje. Dzisiaj odcinek językowy, czyli nauczymy się, jak powiedzieć kilka zdań na temat naszego dnia z życia, czyli tu rutina. Zapraszam. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę HOP, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Na sam początek, tak jak zawsze, chciałam Ci powiedzieć dwie najważniejsze rzeczy, czyli zapraszam na moje social media, na których we wtorki, w czwartki są kartkówki z czasowników, które mają Cię aktywować i motywować do tego, żeby powtarzać język hiszpański i uczyć się w każdym tygodniu. Jeśli Cię nie ma w tych przestrzeniach, to zapraszam do grupy na WhatsAppie. Masz link pod spodem do tego filmu, możesz się dołączyć. Nie widać tam Twojego numeru telefonu, jesteś tam totalnie anonimowy, anonimowa. No jedynie tylko ja mogę do Was pisać, ewentualnie możesz mi dać jakąś tam odpowiedź na moją wiadomość, czy to głosową, czy tekstową. Natomiast tam też wrzucam 2 razy w tygodniu kartkóweczkę z czasowników. Do drugiej przestrzeni, do której Cię zapraszam, jeśli chcesz uczyć się swoim rytmem, wolno, ale systematycznie, z planem hiszpańskiego przez najbliższe 12 miesięcy, to zapraszam Cię na moją platformę kursową, na której są już przygotowane dla Ciebie lekcje, ale w systemie i 2 razy w miesiącu są ze mną spotkania. Także zapraszam, jeśli chcesz dołączyć, jest to platforma abonamentowa, którą przygotowałam po 6 latach pracy online, intensywnej pracy online i po ostatnim roku, kiedy to miałam okazję uczestniczyć właśnie w jednym z kursów takim dosyć intensywnym i 12-miesięcznym, zainspirowana tym systemem, stworzyłam platformę do nauki języka hiszpańskiego, więc zapraszam Cię do niej. Tak jak zawsze, zaczynamy sobie od teorii, odsyłam Cię do odcinka z czasownikami po bucie, odsyłam Cię do odcinków z czasownikami ar, er, ir. Jeśli nie znasz i nie wiesz, jak odmieniają się te czasowniki, w ogóle jak odmieniają się czasowniki w języku hiszpańskim, to na pewno warto zajrzeć najpierw do tych odcinków, a później zapraszam Cię do stworzenia kilku zdań na temat Twojego dnia z życia. W tych zdaniach będą na pewno słowa czy czasowniki, które mają właśnie odmianę po bucie, ale będą też oczywiście normalne. Co zrobimy najpierw? Poznamy sobie bezokoliczniki i poznamy sobie zdania, co robimy rano, po południu i wieczorem, a później, tak jak zawsze, będzie sparring. Także zapraszam. Por la mañana significa rano. Rano coś robię. I my zrobimy sobie dwa zdania na temat naszego poranka. Użyjemy sobie tutaj czasownika najpierw despertarse. Despertarse significa budzić się. Jeśli masz zmieniony język w telefonie, to el despertador to jest nic innego jak budzik, więc stworzymy sobie zdanie, że budzę się o 7 rano. Me despierto a las 7 de la mañana.
I zwróć uwagę, że użyłam tutaj słowa de la mañana. Wcześniej zaczęliśmy sobie od razu ze zdaniem rano coś robię i teraz jak mówimy rano, to mówimy por la mañana. Natomiast jeśli chcemy powiedzieć o 7 rano, to dorzucimy tam słówko de, de la mañana. Okay? No i uwaga, ten czasownik despertarse jest to czasownik po bucie. Drugi czasownik, śniadaniować. Ja bardzo nie lubię tłumaczyć ten czasownik jako jeść śniadanie, bo później moi uczniowie często robią como el desayuno. Nie, wystarczy samo słowo desayunar i ono już oznacza jeść śniadanie, czyli śniadaniować. Jak powiedzieć jem śniadanie o 7:30? Desayuno a las siete y media. Desayuno a las siete y media. No to poranek mamy na razie z głowy, czyli czasownik z butem i bez. Przechodzimy do popołudnia, czyli por la tarde. Po południu robimy dwie rzeczy. Jemy obiad i wracamy do domu, pewnie z pracy. I znowu czasownik jeść obiad to jest czasownik comer, czyli obiadować. Nie musimy używać como la comida, wystarczy po prostu samo słowo como, oznacza ja jem. No i zróbmy sobie, że jem obiad o 2:00. Como a las dos. Como a las dos. Wracać do domu. Volver a casa. Ten czasownik ma buta. Uwielbiam go bardzo, dlatego że jak moi uczniowie nie pamiętają o tym, że tam jest but, to co się robi w pierwszej osobie? Pomyśl. Volver o zamienia się na UE. Jeśli zapomnisz o bucie, to zrobi się Volvo. Więc ja zawsze mówię moim uczniom, Volvo jeździ po ulicy, a ty po prostu wracaj swoim Volvo do domu. Więc wracamy do naszego zdania. Wracam do domu. Czasownik po bucie. Vuelvo a casa. Vuelvo a casa. Zróbmy, że wracam do domu o 4:00. Vuelvo a casa a las cuatro. Vuelvo a casa a las cuatro. A zróbmy jeszcze, że wracam do domu o 4:00 po południu. Vuelvo a casa a las cuatro de la tarde. Vuelvo a casa a las cuatro de la tarde. I tam znowu pojawia się słowo de. Zrobimy sobie kolejne dwa zdania na temat por la noche, czyli na temat nocy, wieczoru. Ale znowu będzie czasownik po bucie i czasownik normalny, czyli będzie czasownik kolacjować, czyli jeść kolację, cenar. Jem kolację o 9:00, dorzucimy sobie wieczorem, to będzie Ceno a las 9 de la noche. I tam znowu pojawia się de. Ceno a las 9 de la noche. I ostatni czasownik, który oznacza kłaść się spać, czyli acostarse. Moi uczniowie bardzo nie lubią tego czasownika. Jest to ciężki czasownik. Rzeczywiście dosyć, że tam ma jeszcze to se, ma acostarse, ma obuta, czyli o zamienia się na UE. No i jak teraz powiedzieć, że kładę się spać o 11 w nocy? Me acuesto a las 11 de la noche. Me acuesto a las 11 de la noche. Jeśli potrzebujesz zobaczyć, jak to jest napisane, jak wyglądają te czasowniki, to oczywiście zapraszam na kartę pracy. Można sobie ją pobrać tutaj z linka w opisie do tego podcastu. Natomiast lecimy na sam koniec. Sparring, czyli ja będę mówić jedno zdanie po polsku, następnie ty wymyślisz je po hiszpańsku i znowu powtórzę to zdanie dwa razy, ale w języku hiszpańskim i też będziesz mieć przestrzeń, żeby je powtarzać. Preparado? Preparada? Empezamos! Kładę się spać o 11 w nocy. Me acuesto a las 11 de la noche. Me acuesto a las 11 de la noche. Budzę się o 7 rano. Me despierto a las 7 de la mañana. Me despierto a las 7 de la mañana. Jem o drugiej. Como a las 2. Como a las 2. Wracam do domu o 4 po południu. Vuelvo a casa a las 4 de la tarde. Vuelvo a casa a las 4 de la tarde. Śniadaniuję, jem śniadanie o 7:30. Desayuno a las 7:30.
Desayuno a las 7:30. Ale to chyba tylko w Polsce. <laughs> Tak naprawdę Hiszpanie tak wcześnie śniadania raczej nie jadają, chyba że rzeczywiście żyją zupełnie innym rytmem. Jem kolację o 21, czyli jem kolację o 9. Ceno a las 9. Ceno a las 9. Mam nadzieję, że udało Ci się tworzyć razem ze mną te zdania. Jeśli nie, przewiń ten podcast i ucz się ze mną kolejny raz, jak tworzyć zdania w języku hiszpańskim. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się na grupie na WhatsAppie i mam nadzieję, że trenujesz właśnie czasowniki, bo na moich kartkówkach też czasowniki odmieniają się w czasie teraźniejszym, czyli masz co ćwiczyć, też tam występują czasowniki po bucie. Wszystko jest rozplanowane na cały lipiec i sierpień, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie. Jeśli chcesz uczyć się ze mną języka hiszpańskiego na platformie, we własnym rytmie, ale z planem, to oczywiście zapraszam Cię na platformę kursu. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.